Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem już po swoim porannym rytuale, czyli prysznic, medytacja, śniadanie, a teraz kawa. Uwielbiam, uwielbiam kawę. Tak siedzę właśnie na tarasie i mam dużo przemyśleń. Chyba mam za głośną muzykę, ale tak mam ochotę włączyć ją na full. Szukałam dzisiaj głośnika, nie wiem, co się stało. Przeprowadzałam się i zapewne gdzieś się schował w czeluściach walizki. Mam dzisiaj taki nastrój. Jestem optymistyczna, ale bardzo poważna. I ta powaga jest spowodowana wczorajszym spotkaniem. Ja wierzę, że w życiu nie ma przypadkowych spotkań, nie ma przypadkowych ludzi i że wszystko jest po coś. I wczoraj spotkałam mężczyznę, namawiam go, żeby wystąpił w niedzielę podczas Pogaduch z Kander. Zobaczymy. Wstępnie powiedział yes, jest Kanadyjczykiem. A zobaczymy, czy, czy potwierdzi. Dzisiaj czekam na telefon. I wczoraj rozmawialiśmy. Ja po prostu spacerowałam ulicą, żeby zrobić te swoje osiem kilometrów. I on też szedł z, nadprzeciw, z naprzeciwka i e, zatrzymał się i powiedział hi. Powiedziałam hi. I zaczęliśmy rozmawiać. I poczułam taką dobrą energię. Powiedział, zjesz ze mną lunch? Powiedziałam, sure, jasne. I spędziliśmy razem chyba z trzy godziny, rozmawialiśmy. I ta rozmowa była niesamowita, bo chyba dwa tygodnie temu spotkałam Włocha, który czyta stare księgi, który objaśnia mm, symbole, który można powiedzieć jest bezdomnym, dlatego że podróżuje po świecie. Nie przywiązuje wagi do, do, do domu, bo całą swoją uwagę właśnie kieruje na czytaniu ksiąg, znaków. To jest bardzo wyedukowany, bardzo poważny człowiek. I siedem lat temu, kiedy zaczęłam moją przygodę z medytacją, również mój jogin Alessio, który mieszka w Tajlandii, również opowiadał mi ciekawe historie, ciekawe rzeczy, których których mogłam doświadczyć, które właśnie usłyszałam, które usłyszałam wczoraj od Dave'a, czy dwa tygodnie temu też usłyszałam od Włocha. Ja trochę o tym też czytałam, nie trochę, dużo czytałam. I chcę się dzisiaj podzielić z Tobą taką refleksją. I być może nie będziesz zadowolony, nie będziesz zadowolona. Ale słuchaj mnie bardzo uważnie. Co chcę Ci powiedzieć? Wiesz, że jestem poważną kobietą <laughs> w poważnym wieku. Całe życie związana byłam z biznesem, z korporacjami, z ładem korporacyjnym. Jestem osobą, która bardzo mocno stąpa po ziemi. Ja muszę dotknąć, spróbować. A jednocześnie rozwijam swój świat spirytualny. I okazuje się, że to, jak kiedyś zaprzeczałam, że to może współistnieć i działać. Jak kiedyś ktoś mi mówił, że woda pamięta, to mówiłam, jak woda może pamiętać? Och, jak mało miałam wiedzy, a jak bardzo się upierałam przy tym, co zostało mi podane na tacy. W kościele, w szkole, w telewizji. A świat w ogóle tak nie wygląda. Świat jest zupełnie inny. I mamy mało wiedzy. <clears throat> Jeżeli zaczniesz szukać i o tym mówić, to będą cię nazywać szaleńcem. Dlaczego? Bo nikt nie chce zmiany. Nie, zmiany pragną wszyscy. Tylko nikt nie chce się zmienić. Bo ty masz kredyt, bo ty masz pracę, bo budujesz dom, bo chcesz kupić auto, bo chcesz wyjechać na urlop, bo chcesz zrobić doktorat, bo komunię musisz zrobić dziecku, bo właśnie kupiłeś działkę, bo czekasz, aż twoje zbiory będą piękne, bo chcesz zdać jakiś egzamin, chcesz zrobić kolejny krok, czekasz, kiedy urodzą się wnuki, bo ty masz plany. Ty nie chcesz słyszeć, że ten świat się zatrzymał, że on już nie będzie taki, bo przecież to oznacza pokrzyżowanie twoich planów. I ty nie chcesz. I my nie chcemy.
I są trzy opcje. I dzisiaj Ci powiem o trzech krokach. Pierwsza opcja. Zdenerwujesz się. Być może nawet dasz mi tutaj kciuka i powiesz, mmm, ja tego nie chcę, co ona gada. Wyjechała nie wiadomo gdzie. Może coś pali, może coś pije. To jest przecież nieprawda. Czyli będzie wypieranie. Druga opcja jest taka, że to wywoła lęk i przerażenie. Nie zechcesz tego słuchać. I trzecia opcja jest taka, że zostaniesz do końca. Oczywiście, jak zostaniesz do końca, zachęcam cię, czytaj, szukaj, ale nie w telewizji. Wyłącz telewizję. Szukaj informacji dokumentalnych, żebyś wiedziała i wiedział, co się naprawdę dzieje na świecie. Bo kiedy szukasz, to wiesz. A jak wiesz, to jesteś silna, to jesteś silny. To masz, to masz wpływ. Więc możesz zaprzeczyć, dlatego że cię to zdenerwuje, bo informacje mogą pokrzyżować twoje plany, więc lepiej nie wiedzieć. Struś też chowa głowę w piasek. Możesz się wystraszyć i w ogóle nic nie robić i powiedzieć, niech się dzieje, co ja nie mam wpływu. I masz e, trzecią opcję, do której cię namawiam. Szukaj filmów dokumentalnych. Czytaj o tym, co się dzieje na świecie. Czytaj o energii. A to, że energia istnieje, to już wiemy. I to, że energia istnieje w innych formach niż nam się wydaje, to część osób wie, część osób nie wie. To, że nauka jest bardzo młoda i się zmienia. Kiedyś też sądzono, że to słońce krąży wokół Ziemi, że Ziemia jest płaska. A w miarę rozwoju nauki nas odkrywamy różne rzeczy i okazuje się, że to, w co kiedyś wierzyliśmy, to dzisiaj można włożyć między bajki. To tak jak o historia o budowie atomu. E, ostatnie doniesienia, o czym mówi fizyka kwantowa, to są drgania. Atom ma budowę struny, która drży, jest drgania.
Od siedmiu lat mówię o wibracjach. Ja od siedmiu, a świat mówi od, od, od dawna, uczeni mówią od dawna, że wszystko opiera się na wibracjach, że są wibracje niskie i wibracje się tworzą w zbiory. Niska wibracja łączy się w niskie wibracje, z, z niskimi wibracjami. To jest rodzina. Średnie wibracje łączą się ze średnimi, a wysokie z wysokimi. Wibracje są związane z energią. My potrzebujemy za każdym razem, o tym też mówiła Liora Leon podczas Pogaduch z Kander, zresztą jak była w Polsce również, że my potrzebujemy wibrować wysoko. I ty sobie pomyślisz, ale co to mnie kuna obchodzi? Ja nie jestem buddystką, ja nie jestem osobą wierzącą, ja, dajcie wy mi święty spokój. Ja chcę, żeby zniesiono kwarantannę. Ja chcę żyć, ja chcę żyć normalnie, ja chcę wrócić. Stop. O czym ty mówisz? O czym ty, kochanie, mówisz? Twoja religia nie ma znaczenia. Twój światopogląd nie ma znaczenia. A to, czy będziesz podnosić wibracje, to ma znaczenie. To ma znaczenie nie tylko dla ciebie, ale myśl o sobie. Jak będziesz wysoko wibrować, będziesz przyciągać same dobre rzeczy. Wysok-, wy-, wysokie, przepraszam, wysokie wibracje. Wszystko, co jest dobre, a więc miłość, wdzięczność, wybaczanie, wszystkie dobre emocje, one wibrują wysoko. Gniew, złość, zazdrość, nienawiść. To są wibracje niskie. Więc jeżeli chcesz mieć dobre życie, to wibruj wysoko. Jeżeli ty będziesz wibrować wysoko, pamiętasz, w którymś nagraniu mówiłam, to tak jak wrzucenie kamienia do wody i wtedy rozchodzą się fale. Jak ty wibrujesz wysoko, to twój partner, partnerka zaczyna wibrować wysoko. To twoje dzieci wibrują wysoko. Popatrz, jak to jest ważne. Dzieci są obserwatorami tego, co się w domu dzieje. Może tracisz pracę, może bankrutujesz.
Może dzieje się wiele dużo różnych rzeczy złych, że twoje wibracje opadają. Dochodzi w domu do kłótni, do cichych dni, do awantur. Wibracje spadają i dzieci to obserwują. To one są teraz ofiarami, potrzebują wsparcia, ale nie werbalnego, słownego. Potrzebują ciebie silnego, wysoko wibrującego. Więc ty możesz, powinnaś, powinieneś wysoko wibrować, podnosić swoją energię. Jeżeli ty wysoko wibrujesz, twój dom będzie wysoko wibrował. Twoi sąsiedzi zaczną wysoko wibrować. Budynek, dzielnica, miasto. Ja wiem, że trudno uwierzyć, ja też kiedyś w to nie wierzyłam. Mówiłam o różnych rzeczach, <clears throat> absolutnie nie wierzyłam. Bo dzisiaj trochę się śmieję. Jak mogłam? Jak mogłam nie mieć elementarnej wiedzy o świecie i wierzyć w to, co usłyszałam w telewizji. Oczywiście, że wibracje, energia istnieje. Że człowiek ma siedem głównych czakr, centrów takich energetycznych. I te centra, w tych centrach energia wiruje i świeci. I nie musisz wcale w to się zagłębiać, ale tak jest. O tym, o tym mówią stare nauki. My wcale jesteśmy energią. Również Ziemia ma takie centra energetyczne. Jest w Arizonie takie, takie centrum, mocno energia tam jest emitowana. Na przykład u nas na Wawelu w Krakowie jest również taki czakram. Jak wejdziecie na dziedziniec po lewej stronie w rogu. Warto tam kiedyś podejść. Jedno z silniejszych w Europie, ale nie najsilniejszych na Ziemi. Takim centrum również energetycznym mocnym jest Bali. Dlatego, że tutaj spotykają się dwa, łączą się dwa kontynenty. Że tutaj jest wpływ Australii i Azji. I Azja jakby kończy swój zasięg, Australia zaczyna. Czyli tak się nakładają, te, te, te oddziaływują na siebie. I powstaje miejsce energetyczne. Ja poszukam nagrania, bo ja kiedyś czytałam, czy oglądałam, tylko zapomniałam już nazwę i wam podam.
Jak się czuje, pewien, pewien naukowiec robił badania, jak się czuje, jaka jest energia. I są miasta, nie chcę ich teraz wymieniać, w których energia jest bardzo niska. Tam się nic nie dzieje, tam można sobie żyły wypruć, tam się nic nie dzieje, bo jest niska energia. Są miasta z wysoką energią. Jak się mija państwa, to się czuje, że w tym państwie jest lepsza energia, w tym jest niska energia. Tak samo kontynenty mają swoją energię. I muszę wam powiedzieć, że Bali jest takim miejscem o cudownej, o cudownej energii. To jest miejsce kreacji, to jest miejsce manifestacji, to jest miejsce zmiany stylu życia. Natura, natura dąży do wyrównania, do balansu. To człowiek, to człowiek nie pozwala, bo stawiamy tamę na rzekach, tak jak Chińczycy postawili tamę na rzece, tak że się oś ziemi przesunęła. My jako człowiek niszczymy planetę. Planeta się broni, wysyła nam sygnały. Planeta chce równowagi, chce spokoju. I można powiedzieć teraz, że jak podróżujemy, to, <clears throat> to widzimy, jak bardzo dużo jest wszędzie dookoła Rosjan. Zastanawialiście się dlaczego? No tutaj jest mnóstwo. Bardzo spirytualni. Jak byłam też w Tajlandii na wyspie Koh Phangan, bardzo dużo Rosjan. Młodych ludzi spirytualnych. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś żyli w innym systemie i byli um, w takiej niewoli, jeżeli chodzi o światopogląd. I teraz oni się po prostu budzą. Oni się budzą i stają się istotami świadomymi, że świat spirytualny istnieje, że świat duchowy istnieje. I dlatego tak bardzo są teraz poszukujący, dlatego tak wszędzie wyjeżdżają i podróżują. I jeżeli chodzi o naukę, o świat właśnie taki duchowy, energetyczny, to Rosjanie mają bardzo dobre jakby doświadczenia, dobrych naukowców. Ale nie chcę o tym powiedzieć, nie chcę o, o Rosjanach mówić. Są miejsca na ziemi, które mają niesamowitą energię. Są jak latarka, która daje, daje promień. I w tych miejscach z taką mocną energią powstawały też religie. Na przykład Palestyna, Izrael, Egipt sobie zapisałam. Tybet, Meksyk, Birma, Indie, Nepal. Popatrzcie, w tych miejscach powstały dwie potężne religie. Została napisana Biblia, powstał buddyzm. To są miejsca, w którym zmienia się sposób myślenia. Jeżeli popatrzymy na tamte cywilizacje, kultury, one zaginęły. To popatrzcie, jak można było wybudować piramidy, czy zrobić wiele innych rzeczy, nie mając do dyspozycji narzędzi, ale nam się wydaje, że oni nie mieli. Oni mieli, tylko te cywilizacje zaginęły. My jesteśmy nową cywilizacją. My jesteśmy w procesie budowania nowej świadomości, my jako ludzie. I Ciebie to też dotyczy. I nie myśl tylko o tym, o takich powszednich rzeczach, o takim, kiedy otworzą sklepy, kina, teatry. To jest potrzebne, to rozumiem. Ale chcę Ciebie zachęcić do poszukiwania głębszych informacji o energii, o życiu, o duchowości, o spirytualności, o wibracjach. Czy naprawdę sądzicie, że jesteśmy sami we wszechświecie? Jestem przekonana, że nie. I co możemy teraz zrobić? Będą, będą, ja to, ja to doświadczam. Ja mam swoich duchowych przywódców. I oni pochodzą z różnych religii, bo religia nie ma znaczenia. Liczy się energia nauczyciela. I ci moi nauczyciele, duchowi przywódcy, oni mówią to samo, że właśnie oto na naszych oczach dzieje się, tworzy się historia, nowe czasy. Będziemy potrzebowali e, zmienić swoją świadomość. E, musimy się obudzić spirytualnie. Będziemy potrzebowali nowych nauczycieli. Musi, ja sobie tutaj wypisałam, że stara era się kończy, że potrzebujemy podnieść energię, że jakby Bóg nas powołuje, żeby uratować ziemię, Żebyśmy podnieśli wibrację, podnieśli energię. Ja jestem naprawdę wciąż bardzo świadomą, twardo stąpającą po ziemi osobą. Tyle osób, których spotkałam ostatnio na swojej drodze od siedmiu lat, właśnie czy to byłem, będąc w Stanach Zjednoczonych, czy w Tajlandii, czy teraz na Bali, czy spotykam ludzi z R P A. Ludzie, którzy, którzy studiują na przykład właśnie Biblię. Ludzie, którzy są róż-, z różnych wyznań, oni mówią to samo. My teraz, ludzkość, żeby zatrzymać to, co się dzieje, a nie chodzi tylko o zamknięcie centrów, galerii handlowych. Żeby zatrzymać to, co się dzieje, potrzebujemy podnosić wibracje. I tę wibrację musisz podnieść ty i ja, my razem, nasi sąsiedzi, nasze dzieci, nasi rodzice, nasi przyjaciele. A podnosi się wibracje poprzez medytację. Tak. I możesz być biznesmenem, i możesz być prezesem zatrudniającym kilkaset osób, i możesz być właścicielem firmy, która eksportuje na cały świat. A to nie ma w ogóle znaczenia. Medytacja nie jest przywiązana i zarezerwowana tylko dla ludzi, którzy chodzą w białych szatach i którzy są prawie święci. Medytować może każdy, ty i ja. Medytujmy razem, bo kiedy medytujemy, ja mam aplikację, akurat teraz używam telefonu do nagrywania, mam aplikację, w której widzę, ile osób medytuje. Wczoraj, kiedy właśnie rozmawiałam z moim, moim rozmówcą, to w danym momencie było pięć tysięcy osób medytujących na świecie. Przepraszam, pięć milionów osób medytujących na świecie. Czy wy wiecie, jaka to jest duża energia? Więc mm, nie mów, mnie to nie obchodzi. Tak, to ciebie dotyczy. Ciebie dotyczy, każdego z nas. Nie ma jednej osoby na ziemi, której to nie dotyczy. Możesz się przerazić, możesz się zdenerwować lub możesz czytać, możesz szukać, poszukiwać informacji. I sobie jeszcze zapisałam. Właśnie chcę zobaczyć, co mi wczoraj powiedział. I pewnie o tym będziemy rozmawiać, jeżeli mój gość się zgodzi. Są trzy drogi, żeby zatrzymać, um, zatrzymać niszczenie ziemi, zatrzymać um, ten pęd negatywny, negatywne wibracje poprzez medytowanie. I nie ma znaczenia, czy jesteś malarką, czy pracujesz w centrum, w galerii, czy jesteś prawnikiem, czy jesteś biznesmenem, czy siedzisz w domu, czy robisz jakiekolwiek inne rzeczy, czy jesteś trenerem. To nie ma znaczenia. Siadaj i medytuj. Nie będziesz wiedzieć jak, możesz poszukać. Jest mnóstwo informacji na temat medytacji. Tylko różnią się przekazem. Wszyscy mówimy o tym samym, tylko innego języka używamy. Znajdź nauczyciela, którego język, sposób ekspresji, energia tobie odpowiadają. I po prostu siadaj, niczego nie oczekuj, zaczynaj medytować. Pierwsza, druga, piąta, jak naleśniki. Pierwsza, dziesiąta medytacja. Nie będą udane, nie będziesz zadowolona. To tak jak naleśnik, porwany do kosza. Ale jak będziesz medytować kilka tygodni, miesięcy, to zobaczysz, że nikt nie jest w stanie ci powiedzieć, co oznacza dobra medytacja. Ty to będziesz czuć. I będziesz wibrować wysoko, i będziesz przyciągać fajnych ludzi, którzy wibrują wysoko. I mamy do zrobienia trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, która dotyczy ciebie. Tak, ciebie, tak, dokładnie. Dowiedz, dowiedz się, co się dzieje na świecie, ale nie z telewizji. Czytaj, szukaj w internecie. Druga rzecz, powiedz sobie, ochroń siebie. Powiedz, ja na to nie pozwalam. Ja chronię siebie. Ja chronię swoją rodzinę. Ja jestem świadoma, świadomy. Ja nie wyrażam zgody. Chodzi o nastawienie twojego ciała. O to, żeby twoje ciało stanęło w gotowości i powiedziało, ja nie wyrażam, ja chronię siebie. I trzecia rzecz, żebyś w swoim umyśle podczas medytacji powiedział, powiedziała, wybaczam wszystkim, którzy dążą do zniszczenia tej planety, do jej zanieczyszczenia, do robienia rzeczy, które nie służą ludzkości, przyrodzie. Wybaczam tym osobom. To jest bardzo trudne, ale to jest możliwe, żeby wysyłać miłość. Bo to my, ludzie, w pędzie, zachłanni, goniący za modą, kupujący ubrania, nie szanujący wody, zabijający zwierzęta, walczący z naturą.
Nie chronimy naszej Matki Ziemi. To my doprowadzamy tę planetę do śmierci. A jak zauważyliśmy, że zostając w domach, natura sobie świetnie bez nas poradziła. Ale czy my poradzimy sobie bez natury?